Stary, co to za logo?
Comme des Garçons.
A słuchaj, jaka według ciebie marka modowa powinna zniknąć? Że cringe totalny.
Zniknąć?
Tak.
Trapstar. Według jakby mnie totalnie się nie podoba mi, według mnie po prostu powinien zniknąć tyle.
Jaką kategorię masz, stary?
Eee, ja, ja kojarzę logo, ale nie pamiętam dokładnie, co to jest. Szczerze nic nie przychodzi do głowy teraz.
Tutaj?
Tinder.
Tinder. No i słuchaj, stary, używasz?
Nie, oczywiście, że nie.
A co sądzisz o osobach, co używają?
Według mnie, jeśli ktoś faktycznie jakby nie ma nikogo, to może faktycznie użyć, ale dla mnie to jest po prostu, no nie.
A dlaczego? Jaki jest tutaj powód?
Wolę po prostu jakby kogoś poznać yy, w rzeczywistości od razu niż przez aplikację. A jeszcze teraz podobno ma być jakiś wzrost u mężczyzn i w ogóle, no to...
Jaki wzrost?
Że jakby kategoria tam, że jakby będzie się wyświetlać wzrost na profilu.
A. I co, i, i co uważasz o tym?
Według mnie to jest nie w porządku. Znaczy, że jeśli już takie coś ma być, to według mnie na przykład też powinno być jakby sortowanie po tym, że ktoś na przykład więcej waży.
Okej.
Bo że po prostu powinno być równo, bo jednak jakby dużo osób nie ma na to wpływu, nie mówię o mnie, bo oczywiście ja mam to gdzieś, ale no niektóre osoby mogą mieć faktycznie na to kompleks i nie powinni jakby być ze względu na to wybierani.
Słuchaj stary, mam tu taką bluzę Zip Hoodie Karl Kani. Jej cena regularna to dwieście trzydzieści złotych, natomiast była ona przeceniona w naszej aplikacji Hajpi. No jeśli zgarniesz cenę po przecenie, która była w aplikacji po prostu standardowo, marginesem to masz dwie dyszki, no to ją zgarniasz.
dziewięćdziesiąt złotych.
No niestety nie mieścisz się, stary. Kosztowała dokładnie sześćdziesiąt pięć złotych.
A kur... A, pięć złotych!
O. Dobra, to jak pięć złotych papier kamień szybkie.
<laughs> Tak?
Jak wygrasz, to dostajesz.
No dobra.
Dawaj, do, je do jednego, no.
Na trzy, cztery? Trzy, cztery.
No i git.
Haha!
Bluza, stary, dla ciebie.
Dziękuję ci bardzo.
Gratulacje.